Dziś poznajemy odrodzoną legendę, zemstę, która dominuje w topowych manhwach. Niegdyś hańba najpotężniejszego rodu szermierzy, Jin Runcandel umiera w goryczy, by odrodzić się z szansą na naprawienie wszystkiego. Niosąc wspomnienia z przyszłości i pakt z bóstwami, jego cel jest jasny – zemsta. Czy dawny wyrzutek może obalić całe imperium? I tak zaczyna się ta historia. W głębokiej nocy emblemat w kształcie miecza emanował eterycznym niebieskim światłem, symbolizując ród Runcandel, klan szermierzy panujący nad połową świata. To słynny ród szermierzy, którego członkowie od urodzenia posiadali potężną sylwetkę i niezwykłe talenty. Z miażdżącą siłą białowłosi szermierze o królewskim usposobieniu i płonących oczach rządzili tym światem. Ich natura była określona przez trzy rzeczy. Pierwsza to starcie. W zaciętych konfrontacjach, gdy klinga błyskała magicznym światłem, na ich ustach rozkwitał żarliwy uśmiech, wyrażający czystą radość z walki. Następna to podbój. Pod zachodzącym słońcem okrutnego pola bitwy samotna postać stała na ruinach wrogów, a dumnie powiewająca flaga klanu znaczyła udane podboje. I wreszcie kontrola. Na tronie zamaskowani władcy trzymali w kajdanach pokonanych, zmuszając ich do klękania w absolutnym poddaństwie. Starcie, podbój i kontrola. Te trzy rzeczy mówią wszystko o tym rodzie. To także ród, w którym się urodziłem. Jestem Jin Runcandel. Wśród niezliczonych potężnych postaci w rodzie jestem najmłodszym synem.
Podczas ceremonii wyboru decydującej o przyszłości wśród lasu cennych mieczy maleńkie ręce Jina sięgnęły po miecz głowy rodu. Wierzył, że to on zostanie następcą. Stojąc przed potężną, majestatyczną postacią ojca, usłyszał jego niski, ciepły głos. Jin, wybrałeś dokładnie tak, jak się spodziewałem. Jakie to ciekawe, Jin wspominał. Kiedyś myślał, że jego przyszłość będzie pełna sukcesów i sławy, droga usłana różami, podziwiana przez tysiące ludzi. Lecz potem ta wspaniała iluzja rozbiła się niczym lustro. Jin gorzko zapytał sam siebie, czy to ma sens? Nie mam absolutnie żadnego talentu do szermierki. Jak to możliwe, że ktoś z rodu Runcandel jest tak nieudolny w posługiwaniu się mieczem? Na zalanym potem placu treningowym, wśród obojętnych i pogardliwych spojrzeń, był tylko wstydem Runcandelów, hańbą Runcandelów, kimś daleko poniżej standardów rodu. Odtarcie gorzkiego potu, Jin stał sam na zimnym dziedzińcu, nosząc najbardziej upokarzający tytuł, największy nieudacznik rodu Runcandel.
Na rozległym dziedzińcu treningowym rodu, skąpanym w oślepiającym słońcu, rozległ się szyderczy głos, przerywając ciszę. Hej, Jin! Dwaj jego bracia podeszli bliżej, jeden z nich odezwał się z sarkazmem. Znowu wymachujesz tym bezużytecznym drewnianym mieczem? Drugi zaśmiał się drwiąco i wyniośle dodał. Dajcie spokój, pewnie nie wymachnie mieczem, chyba że to specjalny miecz. Ale gdzie jest ten specjalny miecz, ten Barisada? Po co on macha tym drewnianym mieczem? Obaj zaśmiali się złowrowo. Pot spływał mu po skroniach, Jin milczał, jego twarz pociemniała, gdy próbował ignorować złośliwe prowokacje.
Milczenie Jina rozzłościło starszego brata o jasnych włosach. Postąpił krok do przodu, warcząc: Hej, czemu nie odpowiadasz? Jin, twoi wszechmocni bracia zadają ci pytanie. Nie czekając na odpowiedź, z całej siły zadał zdradzieckie kopnięcie. Uch! Kopnięcie trafiło Jina prosto w brzuch, powodując, że zgiął się z bólu, a drewniany miecz wypadł mu z ręki na ziemię. Upadł na zimny kamienny chodnik, mocno ściskając brzuch, z trudem jęcząc z bólu. Patrząc z góry, jeden z braci rzucił pogardliwe słowa. Prawdziwy, bezużyteczny bęcwał.
JinRuncandel wciąż próbował podnieść trzymany przez siebie drewniany miecz. Po co marnujesz wysiłek na machanie tym? I tak jest bezużyteczne. Jin zgrzytnął zębami, próbując utrzymać miecz, ale nie mógł oprzeć się sile tamtego. Podniósł je, przewracał z zadowoleniem, po czym wybuchnął śmiechem. Ha, ha, co to? Podstawy teorii szermierki? Słuchaj, naprawdę myślisz, że możesz być dobrym szermierzem, czytając te czcze teorie? To dlatego bezużytecznym nigdy nie powinno się dawać szans. Przerażenie odbiło się na twarzy Jina, gdy tamten podniósł drewniany miecz, trzymając go mocno obiema rękami za końce. Przestań, oddaj mi go! Jin krzyknął z rozpaczy. Jednak jego błagania spotkały się jedynie ze wzgardliwym uśmiechem. Tamten zaczął łamać miecz z siłą, a jego zimny głos rozbrzmiał. Ponieważ gdy dostaniecie szansę, nie znacie swojego miejsca. Trzask! Drewniany miecz, symbol słabych wysiłków Jina, pękł na pół. Odłamki drewna rozleciały się w powietrzu. Oszołomiony i w bólu Jin osunął się, mogąc wydobyć z siebie tylko beznadziejny krzyk. Przestań!
Przymuszony do upadku na zimną kamienną posadzkę, Jin usiłował uczepić się ostatniej iskierki nadziei. Wysoka postać przesłoniła światło, a ciężki skórzany but bez wahania roztrzaskał jego drewniany miecz na strzępy. Nie musisz tego robić! Mruknął Jin. Jego głos był słaby, lecz pełen wyzwania. Co ty powiedziałeś? Warknął gniewny głos. Szorstka dłoń chwyciła Jina za włosy, gwałtownie odciągając mu głowę. Wszystko to robimy dla ciebie! Dlaczego się sprzeciwiasz? Gdy dwaj inni bracia przytrzymywali go mocno na podłodze, jeden pochylił się z kpiącym tonem. Czy tego nauczyła cię niania? To nie ma nic wspólnego z Gili, zgrzytnął Jin zębami, próbując bezskutecznie się wyrwać. Brat mocniej zacisnął uścisk na jego włosach, spoglądając w dół zimnym wzrokiem. Wygląda na to, że nadal jesteś bardzo uparty. Wydaje się, że musimy nauczyć cię porządnej lekcji manier. Wśród bezlitosnych tortur umysł Jina odpłynął do wizerunku wspaniałej posiadłości Runcandel w blasku zachodu słońca. Znęcanie się braci, mój żałosny, nieistniejący talent. Sceneria rozmazała się, a w jego umyśle pojawiła się zimna prawda. Zupełnie mnie to nie obchodzi.
Jin Runcandel wciąż z trudem się podnosił. W jego umyśle wciąż powracała tylko jedna jedyna wiara. Powtarzał sobie, wystarczy, że będę ciężko pracował. Jeśli będę ciężko pracował, w końcu zyskam uznanie rodziny i stanę się częścią rodu Runcandelów. W to właśnie kiedyś naprawdę wierzył. Jednakże rzeczywistość bezlitośnie rozwiała te wszystkie naiwne nadzieje. Wspomnienia o owym fatalnym dniu powróciły, a chłodny, obojętny głos odbił się echem pod głębokim, błękitnym niebem wśród majestatycznych wież rodu. Jin Runcandel, od tej chwili zostajesz wydalony z klanu. Ogromna brama z herbem Runcandelów powoli się zamknęła, wiążąc w sobie wszelkie jego nadzieje i wypychając go na szeroki, samotny świat. Stojąc przed bramą, która kiedyś była jego domem, Jin cicho westchnął. Gorycz przeszłości pozostała nienaruszona. Jego dłoń zacisnęła się w pięść, gdy przypomniał sobie ostatnie słowa, które dali mu z litości. Ponieważ twoje wysiłki są godne pochwały, nie zabijemy cię. Na twarzy Jina pojawił się wymuszony, gorzki uśmiech. W ten sposób został wydalony z rodziny w wieku dwudziestu pięciu lat i rozpoczął życie bezcelowego wędrowca.
W zimnej śnieżycy Jin cicho wspominał przeszłość. Było to mniej więcej w czasie, gdy spotkał mistrza. Pośrodku zatłoczonego placu pojawiła się postać o płomiennie rudych włosach i tajemniczym berle, a Jin właśnie w tym momencie uświadomił wstrząsającą prawdę. Naprawdę miał talent. Co więcej, był to talent do magii, dziedziny absolutnie zakazanej w rodzie Runcandel. Jasna, złota aura otoczyła Jina, moc, której nigdy wcześniej nie czuł, trzymając miecz, teraz intensywnie wylewała się z jego dłoni, niosąc ze sobą pewny siebie i wyzywający uśmiech. Trzy lata później. W bladym świetle księżyca wpadającym przez okno, Jin stał pośrodku pokoju wypełnionego książkami, mamrocząc zasady magii, które pilnie studiował. Połącz manę istniejącą w naturze z maną maga, aby odnowić manę, następnie wzmocnij manę, która ma zostać zamanifestowana. Gdy tylko skończył mówić, strumień ciemnej energii zaczął falować pod jego stopami, powodując delikatne drżenie całego pokoju.
Nagle przeszywający krzyk rozdał przestrzeń, gdy wirujące, wściekłe strumienie ciemnej energii pochłonęły Jina. Czuł się, jakby ciągnęły go tysiące niewidzialnych rąk. Wokół Jina rozpościerała się pusta, eteryczna przestrzeń, spowita dziwnym, błękitnym odcieniem. Stał samotnie w niczości, zagubiony i zdezorientowany. Hmm, głęboki, echem niosący się głos z góry sprawił, że Jin z szoku podniósł głowę. Zimny pot spływał mu po czole. Jąkał się, pytając w zdumieniu i strachu. Kim jesteś? Z mglistej ciemności wyłoniła się gigantyczna, majestatyczna i przerażająca istota. Jej ogromna postać była skrępowana gigantycznymi metalowymi łańcuchami wiszącymi w przestrzeni mieniącej się jak gwiazdy. Potężny głos rozbrzmiał ponownie, odpowiadając na pytanie Jina. Jestem Solderet, władca wszelkiej ciemności.
W mrocznej, pustej przestrzeni, otoczonej mistycznymi, ciemnoniebieskimi strumieniami energii, rozległ się majestatyczny głos wzywający imię Jin Runcandel. Jin stał tam zdezorientowany, patrząc w pustkę, próbując odnaleźć źródło dźwięku. Przed nim powoli wyłaniał się ogromny, bezkształtny czarny cień. Głos znów zabrzmiał, potężny i prastary. Ja, jako Bóg ciemności, zaproponuję ci pakt. Jin zamarł, nie zdążywszy jeszcze przetworzyć, co się dzieje. Głos Soldereta kontynuował, niosąc kuszącą obietnicę. Jeśli zawrzesz ze mną pakt, nie tylko będziesz mógł używać mocy ciemności, ale także unieważnisz wszystkie klątwy. Hmm. Głos nagle ucichł, jakby wykrył coś niezwykłego. Natychmiast z niczości wyłoniły się krwisto-czerwone łańcuchy, ciasno oplatając ciało Jina. Zacisnęły się, zbiegając się w pulsującym jaskrawo-czerwonym znaku tuż przed jego klatką piersiową. Solderet wykrzyknął ze zdziwieniem: Och, no tak! Bóg najwyraźniej zrozumiał problem, jego ton zmienił się ze zdziwienia na zadumę. O, paktujący, wydaje się, że ktoś cię znienawidził, gdy byłeś dzieckiem. Twój talent został odcięty z powodu pospolitej klątwy. Jin oniemiał, jego oczy rozszerzyły się zdezorientowane. Wyjąkał. Klątwa? Tak, Solderet odpowiedział stanowczo. To klątwa zwana iluzją ostrza, która tłumi talent szermierczy. To straszna klątwa, która nigdy nie powinna istnieć w rodzie Runcandel. Wyjaśnienie Boga uderzyło w umysł Jina niczym młot, odsłaniając najgorszą tajemnicę jego życia. Głos Soldereta rozbrzmiał: Rozumiem, być może dlatego cię przyciągnąłem. Od tej chwili żadna klątwa nie będzie ci już w stanie zaszkodzić. Trzask! Rozległ się ogłuszający dźwięk, a łańcuchy, które od dawna więziły Jina, rozpadły się na kawałki. Jarząca się czerwona energia rozproszyła się niczym mgła, pozostawiając jedynie maleńkie ślady światła na dłoniach chłopca. Jin spojrzał w dół ze zdziwieniem, wciąż nie mogąc uwierzyć w to nagłe wyzwolenie. Ręka z cienia wyciągnęła się, niczym obietnica. Pozostało ci tylko stać się niezwykłym szermierzem cienia, ogłosił Solderet, wręczając Jinowi błyszczący niebieski obiekt przypominający gigantyczne wahadło. Jinie Runcandel, z wielką przyjemnością będę cię obserwował. Ciemna przestrzeń zniknęła. Jin zastał się z powrotem w znajomym pokoju na poddaszu, oświetlonym przez przyćmione światło żyrandola. Mroczna aura, która wcześniej go przytłaczała, teraz łagodnie wirowała wokół niego, niczym nowo obudzona moc. Po chwili ciszy w oczach Jina pojawiła się żelazna determinacja. Podszedł, pewnie chwytając miecz. Zdecydowane i potężne cięcie mieczem przeciągnęło przez powietrze, zwiastując zupełnie nowy początek.
Pod blaskiem idealnie okrągłej pełni księżyca Jin Runcandel wyszedł z pokoju, miecz w jego dłoni odbijał zimne, srebrne światło. Noc była cicha, tylko echo jego kroków niosło się w przestrzeni. Świst! Stalowe ostrze wysunęło się z pochwy idealnym łukiem. Ostry dźwięk rozniósł się w nocnej ciszy. Gdy tylko zaczął wymachiwać mieczem, potężny strumień błękitnej energii duchowej eksplodował, wirując wokół Jina i jego oręża. Potężna energia podążała za każdym pociągnięciem miecza, malując w ciemności olśniewające smugi światła. Dokładnie tak, jak powiedział Solderet, pomyślał Jin, jego oczy błysnęły zdumieniem. Za każdym razem, gdy podnoszę miecz, jestem w stanie osiągnąć nowy poziom. Szalony, podekscytowany uśmiech rozkwitł na ustach Jina. Pot spływał mu po czole. Wyraźnie czuł zmianę. Jest za lekki, zupełnie jakby nie miał żadnej wagi. Czuję się, jakbym wymachiwał gołą ręką. Ten, który kiedyś był uważany za największą porażkę w historii rodu Runcandel, teraz zadawał potężne ciosy mieczem, jego ciało pogrążone było w wirze energii duchowej. Ekscytacja rosła w jego piersi, gdy w jego umyśle pojawiła się śmiała myśl. Gdyby tak połączyć z tym magię. Niemal natychmiast skomplikowany krąg magiczny ze starożytnymi symbolami rozświetlił się jaskrawo przed Jinem, emanujący czystą i gwałtowną energią magiczną, rozjaśniając cały ciemny dziedziniec.
Jego oczy lśniły determinacją, a na ustach pojawił się subtelny, pewny siebie uśmiech, gdy z niewiarygodną siłą opuścił miecz. Oślepiający blask rozerwał noc, pozostawiając w powietrzu migoczącą smużkę światła. W jednej chwili głęboka świadomość zaświtała w umyśle Jina. Jego dawne, nieudolne ja całkowicie zniknęło. Westchnął z ulgą, pot perlił się na jego skroniach. Spojrzał na swoje osiągnięcia, a na jego ustach pojawił się uśmiech zadowolenia. W końcu mój trud został nagrodzony. W głębi odludnego lasu szelest z zarośli przerwał moment triumfu Jina. Wysunęło się trzech rycerzy w pełnych zbrojach, lśniących w bladym świetle księżyca. Milcząc obserwowali scenę przed sobą, zdumieni uwolnioną właśnie mocą. Chwilę później pojawił się obraz Jina leżącego na ziemi z posiniaczonym ciałem i krwią płynącą po twarzy. Prawdopodobnie właśnie doszło do zaciętej walki między Jinem a tamtymi rycerzami.
W mętnej przestrzeni świadomość Jina Runcandela unosiła się, falując. Słaby, odległy dźwięk zdawał się dobiegać. Ja? Czyżbym coś słyszał? Krzyk? Nagłe uczucie ciężkości przygniotło jego całe ciało. Ze suchym gardłem Jin z trudem otworzył oczy, ale jedyne co czuł, to ból i widok ruin wokół. Leżał twarzą do zimnej ziemi, część jego ciała była zasypana pod dużymi kamieniami. Świeża krew wyciekała z ust, barwiąc czerwoną plamę. Co? Wyszeptał w zakłopotaniu, próbując uporządkować myśli. Ostatnie wspomnienie było bardzo niewyraźne. Z iskrą nadziei, resztką sił wezwał głośno w myślach. Mistrzu, Solderet, czy ktoś tam jest? Przerażająca cisza była jedyną odpowiedzią. Nikt nie odpowiedział. Gdy świadomość zbliżającej się śmierci stawała się coraz jaśniejsza, gorzkie i desperackie myśli wylały się w umyśle Jina. Nie mogę uwierzyć, że umieram we śnie. Czy to dlatego, że w końcu i tak jestem tylko bezużytecznym śmieciem?
Czy to możliwe, że nawet nie miałem szansy użyć magii i mocy Soldereta, które zdobyłem z takim trudem? Jeśli wszystko skończy się w ten sposób...
Dlaczego ja dostałem szansę? To była ostatnia myśl, która błysnęła w umyśle Jina, gdy jego świadomość zanurzała się w chłodnych ruinach, a ciało leżało nieruchomo w kałuży własnej krwi. Wszystko pogrążyło się w czarnej, nieruchomej pustce, ale potem ciemność ustąpiła miejsce ciepłemu światłu i miękkiemu uczuciu pod dłońmi. Jin zdezorientowany otworzył oczy, patrząc na swoje małe, niedojrzałe ręce spoczywające na bujnej zielonej trawie. Co? Jego myśli były w całkowitym chaosie. Błyskały mu obrazy, znajome, surowe twarze członków klanu, błyszczące stojaki na miecze w jaskrawym słońcu na placu ćwiczeń. Co się dzieje? Przecież byłem martwy. Gdy Jin wciąż był oszołomiony, z przodu rozległ się delikatny i ciepły głos, wyrywając go z zamyślenia. Trzymaj się, młody panie Jin! To była Gilly z jej łagodnymi brązowymi włosami i uśmiechem promiennym jak słońce. Gilly? Dlaczego ona tu jest? Jin zamarł, serce waliło mu w jego niedojrzałej piersi.
Pośród bezkresnego pola, gdzie tysiące mieczy wbitych w ziemię stały niczym nieme nagrobki, jedno ostrze błyszczało wyjątkowym blaskiem. Była to Barisada. Jin zesztywniał, jego dziecięce oczy rozszerzyły się ze zdziwienia. Rozpoznał tę scenę, wspomnienie, które wydawało się zatarte. To ceremonią wyboru, pomyślał Jin, czując wilgotną ziemię pod swymi małymi dłońmi. Wróciłem do przeszłości, wcieliłem się w rocznego Jina Runcandela. W poprzednim życiu wybrałem ten miecz przez przypadek, ale tym razem będzie inaczej. Z żelazną determinacją, zupełnie niepasującą do jego niedojrzałego ciała, chłopiec poczołgał się do przodu, jego pulchna dłoń wyciągnęła się i dotknęła zimnego ostrza Barisady. Natychmiast szmer zdumienia rozszedł się po tłumie obserwującym ceremonię. Jeden ze starszych członków klanu wykrzyknął w osłupieniu: najmłodszy panicz wybrał miecz głowy rodu?
Pod lazurowym niebem ozdobionym smugami białych chmur wyłonił się olbrzymi, majestatyczny i wspaniały miecz. Jasne promienie słońca odbijały się od rękojeści z czystego złota, roztaczając świętą aurę. Drobne cząsteczki światła tańczyły w powietrzu, otulając ten imponujący widok. Jednakże w cieniu tego potężnego miecza Jin Runcandel był zaledwie maleńkim chłopcem, klęczącym z rękami opartymi o ziemię, porośniętą chwastami. Podniósł wzrok, jego turkusowe oczy wpatrywały się prosto w ostre ostrze zasłaniające słońce, błyszcząc przerażającą determinacją. Płomień postanowienia, właśnie rozpalony z popiołów dawnego życia, popchnął go do złożenia przysięgi z głębi serca. W tym życiu, pomyślał przez zaciśnięte zęby, sam będę dokonywał własnych wyborów.